Malujemy się, ale tym razem nie jest to makijaż pół na pół, ale za to potestujemy różne lifehacki. Pierwszy z nich to połączenie podkładu z mlecznym tonikiem, które potem nakładamy na buzię. I ja ten trik uwielbiam, stosuję od lat i powiem Wam, że naprawdę daje to super efekt. Korektor nakładamy klasycznie, a przy okazji opowiem Wam, co zmieniamy w moim mieszkaniu. Mianowicie jutro przyjadą do nas nowe meble. Przez ostatnie dni razem z Pynią wynosiłyśmy cztery szafy z naszego mieszkania, takie już stare, które do niczego się nie nadawały i musiałyśmy wszędzie upchać nasze rzeczy, a uwierzcie, z czterech wielkich szaf było tego sporo, a dodatkowo musiałyśmy te szafy wynieść i powiem Wam, że to było bardzo trudne, bo one były ciężkie. Parę wpadek się zdarzyło, parę ran zaliczyłam, ale na razie już dałyśmy ze wszystkim radę sobie. No i nie mogę się doczekać jutra, ponieważ zaczniemy montować. A w międzyczasie nakładam produkt na brwi i powiem Wam, że ja w tym tuszu się naprawdę ostatnio zakochałam i bardzo go lubię używać. Wlatuje mój ulubiony puder. Powiem Wam, że ja jestem jego wielką fanką. On jest pod oczy, ale ja używam go na całą twarz. A niedługo pojawi się też test tej paletki, bo powiem Wam, że no naprawdę ona robi robotę. Ale wracając do mieszkania, powiem Wam, że ja się tak jaram, bo w końcu będą ładne szafy. Wcześniej miałyśmy czarne i one wyglądały tak źle i tak niedobrze i jakby nie podobał mi się ten efekt. A teraz przyjadą piękne, nowe prosto z Ikei. Wiem, że trochę skaczę między tematami, ale jeśli chodzi o makijaż, to te kreski no wyszły tak sobie, no bądźmy szczerzy. Ja nie mam wielkiej wprawy w robieniu krech i wyszła jedna wyżej, druga niżej, ale i tak uważam, że takie poziome kreski u mnie wyglądają lepiej niż takie idące do góry. Na powiekę nakładam ten cudowny cień, który się po prostu nieziemsko mieni. A co do mieszkania, to ja się nie mogę doczekać, aż będę wszystko w tych szafach organizować. Oczywiście Wam to nagram, wy będziecie na bieżąco. To mały przerywnik w postaci mojego pieska, który zawsze musi przybiec i sprawdzić, czy wszystko gra. Przez ten cały czas, jak organizowałyśmy chatę na nowo, wynosząc szafy, trochę Wam ponagrywałam, więc na pewno wlecą vlogi, także czekajcie, bo to już na dniach się pojawi. A teraz chwila na lifehack makijażowy, mianowicie nakładamy konturówkę, mając zamknięte, zaciśnięte usta. To jest po prostu genialne. Ja naprawdę nie umiem nakładać klasycznie konturówki, a odkąd to odkryłam, to jestem po prostu w tym triku zakochana i używam go cały czas. Dziękuję za wspólny makijaż i fajną rozmowę. Bajo, żabki!